A tak oto wyglądały kiedyś zwierzątka. A tak pan, który je karmił. Was na moim kanale Co ja widzę w USA TV. Dzisiaj jesteśmy w Wisconsin i pokażę wam mniej więcej, jak wyglądają takie muzea w Ameryce. Tu akurat nie jesteśmy w Wisconsin i to jest takie jedno z większych muzeów. Są tu różne takie przyrządy do rozgniatania kamieni. Można dotknąć sobie muszelki, zobaczyć przez mikroskop albo zobaczyć takiego potworka. Ale też jest dużo właśnie takich fajnych widoczków, zwierzątek, kości. O proszę, następny. No tak wyglądała ewolucja. Naprzód chodziliśmy tak, później tak, teraz tak i później znowu tak i później tak. Taki duży potwór. Kurczę, troszkę musiał ważyć. A mieszkał w takiej jaskini. Wchodzimy, zobaczymy, co jest w środku. Różne kamienie, ale fajny jest nastrój tutaj. Taka cisza. O, i mamy też akwarium. A to co dziwne za śmieszadełka. <laughs> O, tu już będą żywe zwierzątka. O, ten już fest potwór, nie? Wpieprza drugiego. Fajnie to w ogóle wystrój. Kiedyś tu kurczę już byłem, ale nawet zapomniałem sobie, jak to, co tu jest. Także dla przypomnienia ja wam jeszcze ponagrywam, może coś fajnego zobaczycie. Dużo takich kości jest i opisów, jak ktoś się tym po prostu ciekawi, to fajne jest sobie tu przyjść pooglądać. O, i następny. No, to nie jest fest potwór. To jest cały opis jego. Ale tu jest też jego jaskinia, do której was zaprowadzę. I co tu jest? Tylko jego kości pozostały. O, taki kotek jest nawet. Tu jest taki pan. Tak to się nazywa, Milwaukee Public Museum. Proszę bardzo, takie starodawne miasteczko. Jak kiedyś wyglądały takie miasteczka. Proszę, piekarnia. To jakaś taka chatka. Kurczę, można tylko zaglądać przez szybę, bo wszystko pozamykane. O, nawet choinkę już ubrali, popatrzcie. Taka piękna choineczka. No fajnie, fajnie to tak wygląda. Taki stary, stary klimat po prostu tego wszystkiego.
O, a tutaj dla przypomnienia, kiedyś ludzie żyli, pewnie jeszcze w niektórych plemieniach tak żyją. Także kurczę, trzeba docenić to, co się ma. Tutaj fryzjer. O, a tu nawet jakaś pani <laughs> była. Kolejny ten. Fajny piecyk.
Postman's coming now. I guess I better put my stamp in these envelopes.
Tu już w ogóle jest to miasteczko przystrojone tak świątecznie. Wszyscy się przygotowują do świąt. W sumie, o, jest otwarte. Jest taka sala, że można sobie pooglądać film. Proszę, i taki piękny rowerek. Jak ten. Na Critical Mass jeżdżę na ten. W Chicago jest taki przejazd rowerowy. To koleżka na jeszcze jeździ, nie? Spoko to wygląda. Kolejne piętro. I tutaj będzie bardziej takich fajnych widoczków. Muzyka w tle, indiańska. Proszę bardzo, polowanie na jedzenie. Kurczę, naprawdę. Popatrzcie, tu pokazują, jak upolowali już to zwierzę i robią z niego mięso, ale popatrzcie, jaka ta kość jest duża. Moja łapa jest taka, w sumie to tak nie odzwierciedla, może tak. A tutaj Jasiu ze Stasiem albo ze Stasiową. O, a tu już pichcą sobie coś w środku. O proszę, w końcu jakieś pukaweczki albo takie ręczne. Troszeczkę ubranka. Mamy takie piękne pukawki. No i tu też jest wszystko pokazane, jak to kiedyś ludzie żyli, polowali. Naprawdę trzeba docenić to, co się ma, bo czasami to jak na tych filmach pokazują, ludzie w sumie dalej tak żyją w niektórych plemieniach. Także kurczę, czasami warto przemyśleć troszkę rzeczy. Ogólnie właśnie dużo też jest takich wystaw porobione, że pokazuje, jakie są zwierzątka. Albo takie coś piękne. To wszystkie różne piękne zwierzątka, tylko że powypychane. No, a tak kiedyś ludzie żyli, kurczę, popatrzcie. Dalej mówię, tak w niektórych jeszcze plemieniach żyją. Nie ma telefonu, nie ma internetu, nie ma telewizora, nie ma mikrofalówki i tak dalej, i tak dalej. Proszę, a tutaj misio. Mały misio i duży misiu.
No ale ludzie jarali od dawna, nie? Macie tutaj. To też pokazana taka mała wioska. Każdy coś robi. To taki potworek wodny. No i taki malutki ten. Taka mała jaszczurka, krokodyl. A tu są narzędzia baseballowe. Jak ktoś się takimi sportami zajmuje, to tak to się od tego zaczęło. Proszę, tu kolejna wioska. Jak ludzie kiedyś żyli, co robili. O, a to jest fajnie pokazane. Tu jest pierwsze pięterko, a na dole pani jedna coś robi. Kukurydzę łuska. Druga pani gotuje obiadek z córeczką, a gościu robi jakiś kocyk. O, jest jeszcze tutaj pani robi jakiś obiadek. A tutaj tańce. Tańce, swawolki i igraszki. I gościu wyszedł na dach. A tu jeszcze jakaś walka. Jakiś poszukiwacz złota. O, tutaj już jakieś tańce. Kolejny misiu. I kolejny misiu. A tu różne takie maseczki. Takie cudawianki. Kurczę, to już chyba w dawnych czasach znali botoks i te inne sprawy. Jak myślicie? A to są takie narządka, co oni walczyli. Takie różne nietypowe naczynia. Tak wygląda mumia, jakby ktoś nie widział. Tu cały opis do tego. O, proszę. Gościu sobie jedzie. Tu kolejna mumia. Podniesiona. A tu jest cały Jeruzalem. Tu jest cała budowa, jak to budowali.
Dad, can we look at the butterflies?
Fajnie to wygląda. O kurczę, ale duże zwierzątka. To naprawdę robi wrażenie. A tutaj pan Eskimosik. A Eskimosie żyją sobie w takich iglach. Proszę, tu jest nawet pokazane, jak wożą swoje łupy. Tu jest wejście do igla, a tam jest też w środku iglo. Ale jest jakiś pan z panią, nie będę im przeszkadzał. Może coś tam działają. <laughs> O nie, no dobra, wejdę.
Hello.
Hi.
Tak wygląda w środku takie iglo.
I don't take that shot.
O, a tutaj gościu leży na lodzie i poluje na rybki. Ten coś też wabi tutaj. Też mamy różne jakieś garczki porcelanowe i tak dalej, i tak dalej. A tutaj jest salon taki. Piękne mebelki, nie? Nie wiem, z czego są zrobione, ale tam pewnie jest jakiś opis. Tajland, z Tajlandii i z Turcji. Tu taka typowo chińska wystawka. W końcu coś mogę sobie upichcić do jedzonka. Kurczę, z daleka to wyglądało jak ubikacja, ale to nie jest ubikacja. No, tu jest, kurczę, odjazd. Jak ktoś lubi jakieś takie muszelki, takie pierdółki, to tu macie tego całe pomieszczenie. <laughs> Pięknie. Fajną rzeczą jest jeszcze to, że tutaj jest wszystko dostosowane, że można albo z dzieckiem, albo osoba na przykład na wózku. Schody, a tu macie normalnie takie zejście, nie? I okienka, co można sobie zobaczyć, jak wyglądają rybki. O, taki wielgast. Ten trochę śmiesznie wygląda. A tu takie dziwne rzeczy. <laughs> To jest dobre. A tu już jakieś obrzędy się tam zaczynają. Idziemy, zobaczymy. Takie dziwne postacie. Tu kolejna wioska. Też coś sobie każdy kombinuje. A tu takie piękne różne maski. O, i tutaj jakąś karę gościu wymierza. Chyba był niegrzeczny. Nie posłuchał coś. Kurczę, nagrywam wszystko to, co widzę, bo tak, ktoś na przykład woli maski, ktoś zwierzątka, a ktoś inne rzeczy. Także napiszcie w komentarzu, która minuta wam się najbardziej podobała i co. O, a tutaj obrady półokrągłego stołu. A tu będzie jedzonko, bo widzę, że świniaczka niosą. Tu też jakieś obrzędy. Kurczę, dużo właśnie takich scenerii jest tutaj poprzygotowywanych. Tu też takie ciekawe maski. Taki patent. Tu są jeszcze takie różne ciekawe, ciekawe figurki.
Ja myślę, że te figurki są ciekawe. Jak ktoś na przykład nawet rzeźbi, jak ktoś rzeźbi albo robi takie rzeczy, może sobie zaczerpnąć pomysły z takich różnych rzeczy. O, to jest ciekawe. A napiszcie, co to wam przypomina. <laughs> O, gościu. Tu jeszcze trochę takich różnych rzeczy. O, tak wyglądały domki. Co tam w środku robią? Ops, <laughs> szkło. A tu cała bitwa. Zwierzątka. Mówię, ludzie kiedyś mieli przewalone. O, tu już większe zwierzątka, taki duży słoń. Kurde, jest kolos. Proszę bardzo. Tutaj takie jeszcze są. To jest fajne. Tu jest ten. Tu jest jeszcze taka wioska. Wiecie co, idę na jeszcze występ jakiś tutaj. Także jak nic wam nie dogram, to już będzie na koniec, ale może jeszcze będzie taki występ, wam pokażę, jak wygląda i co tam jest. Także jak chcecie więcej takich filmów, to umieszczę wam listę z muzeami takimi Chicago, Wisconsin i innymi rzeczami. Myślę, że jak ktoś lubi takie rzeczy, to zapraszam. Pozdro, hej. O, jeszcze napiszcie w komentarzu, co wam się spodobało albo nie.